Airbnb w pewnym momencie, kilka lat temu, zdecydowało, że jednak e, kasuje tę część performance marketingu e, i przesuwa ten budżet na budowanie marki, wchodzi w kampanie telewizyjne i na tym będzie się, na tym będzie opierał swoją komunikację. Totalny shift e, tego, co zrobili w Stanach i uwaga, zaczęło działać.
Chcesz tym powiedzieć, że zamiast mieszkanie na wynajem Siedlce i, i performance'owo przenosić na Airbnb, to jednak Airbnb i tam dopiero mieszkanie na wynajem Siedlce, tak?
Tak zrobili. No i teraz e, okazało się, że to zaczęło działać im.
Ma to sens, nie?
Cały czas kontynuują, czyli obcięli, ten, e, obcięli te wydatki.
Mhm.
Ale jak spojrzysz sobie na, na tuzów polskiego e-commerce'u, no to prawda jest taka, że masz Allegro, e, masz O L X-a, um, którzy bardzo mocno reklamują się w telewizji. No bardzo mocno.
Mhm.
I ta kampania Allegro jest, e, mają kilka rodzajów tych reklam. Mają stricte kategorialne, o jakiejś kategorii, mają o ofertach, które możesz znaleźć, ale mają swoją historię, na którą w Polsce się czeka, żeby zobaczyć, o, a w ogóle jaką, jakieś story o, o marce, która ci sprzedaje. I, i wiesz, no nie, nie budują tylko performance'u, mogliby tylko i wyłącznie to robić.
Jeśli lubisz marketing, reklamę, to jest to idealny moment, żeby zaobserwować nasz profil.